Brałabyś?
Brałabym.
Michała?
Jak Reksio Szynko.
Szymon chyba też, bo tak szyb, szybkie ruchy ma nerwowe.
Gotta get your heart pumping, pump it, pump it, pump it, pump, pump it up, pump it, pump it, pump it, keep pumping it up, pump it, pump it, pump it, pump, pump it up.
Jak się czujesz jako etatowy machacz?
Słabo, nie jest to praca dla mnie. Moja pompa jest już tak duża, że nie mogę zgiąć.
Ale to jest praca, w której możesz się rozwinąć.
Chyba tylko barki.
Klatka piersiowa bokiem. Dziękuję, tyłem. Bicepsy.
Dziękuję i przodem. Miejcie brzucha i kół. Dziękuję. Stajecie na swoim poprzednim miejscu w pierwszym szeregu.
Czego tu znowu?
Przyszedłem zapytać jak?
Jak zawsze się przejmuję z otwartymi ramionami.
Co?
Jak zawsze z otwartymi ramionami.
A, kochany chłopiec.
W centrum formy przyjdzie, Szymon trenuje. I znowu tu jesteście wtedy, kiedy trenuję.
Jak?
Kiedy jestem, wy jesteście ze mną.
Jak się czułeś?
Strasznie.
Strasznie?
Przytłoczony. Strasznie dużo osób.
No,
Na scenie. Strasznie gorąco. Strasznie na tej scenie gorąco. Tragedia.
no dużo chłopów.
Jak na Śląska było fajnie w miarę chłodno, to jest...
Hala, a, jaka duża hala.
Ale
Czekamy na piętnastkę teraz, tak?
nie podzielą tych konkurencji, bo po co tu? Lepiej trzydziestu na scenę wpierdolić.
Znaczy myślę, że to jest kwestia tego, tak patrząc, że nie podzielili jeszcze nam sto osiemdziesiąt pięć, bo mało zawodników miało powyżej sto osiemdziesiąt pięć.
Ja myślę, że mogliby zrobić ten, co centymetr albo co półtorej kategorii. Tak jak w bikini, co dwa centymetry.
Dostałem.
Nie?
Dostałem.
Jesteś kurwa. Jesteś zajebisty!
Czyta teraz.
Mam krzyczeć? Michał, pokaż dupę.
Że?
Mam krzyczeć, Michał, pokaż dupę? A jest.
Czekaj, czekaj, patrz, patrz.
Szał, szok, krzyk.
Patrz teraz.
siedemdziesiąt cztery Michał Roch.
Mówisz, że redukujesz z L-karnityną.
Za dużo fatu jeszcze.
Zmęczony?
Barki mnie bolą od tego.
Dobrze było, fajnie wyglądałeś.
Próbowałem ten, wiesz, tą metodę Głuchowskiego, wiesz, każda pozycja po minucie, ale to jest kurwa, więc tu było dziesięć minut chyba.
Było, było. Ale fajnie wyglądałeś.
Ale co z tego?
Zobaczymy. A, no.
Właśnie odbywa się dekoracja e, mojej kategorii, czyli klasyk powyżej metra osiemdziesięciu. E, no, moi przeciwnicy. Także ewidentnie mi jeszcze trzech czterech kilo na scenę brakuje, co wydaje mi się, że jest do zrobienia na przełomie tego roku. No ale, że tak powiem, nie można się opierdalać, trzeba zapierdalać.
Kategorii kulturystyki klasycznej mężczyzn powyżej stu osiemdziesięciu centymetrów został z numerem osiemdziesiątym dziewiątym Marcin Kotleszka.
Natalia nam gdzieś uciekła, a idziemy teraz kupić podkład pod bronzer, ponieważ Natalia się smaruje samym podkładem, ale nie wiadomo, czy nam go po prostu wystarczy. O, znalazła się zguba.
A my cię tyle szukaliśmy.
Oczywiście, tyle.
Po lesie.
Nawet nie zwróciliście y, głowy w inną stronę niż w, patrząc w swoje oczy.
No. Bo szliśmy do lasu cię szukać. Michał woli być nagrywany.
Eee, potrzebujemy podkład. To będzie chyba Protan, ten.
Ten.
Tylko podkład. Dobrze radzi. Znaczy, no, nie, bo generalnie to jest tylko fit model, więc wydaje nam się, wydaje nam się, że to będzie tylko ten jeden raz, nie?
Nie no, na podkład chcemy.
Bez już żadnego tam bazy takiej głównej.
Raz, może dwa razy, jak ktoś chce trochę ciemniejszy.
Dobra, to ten, ten, ten podkład.
Proszę bardzo.
Można kartą? Czy tylko gotówką?
No nie, nie mamy jak przyjąć karty.
Dobra, to musisz zapłacić.
No, jak dziwne.
Wyskakuj z hajsu mało. Majtki bezszwowe?
Mogę, mogę oddać Natalii teraz.
Ale to do sukienki czy do czegoś innego zakładasz?
A różnie, zależy.
Losuj.
Nie, ten za twardy ma tu.
E, Olimp to nie.
No już się właśnie, właśnie się nagrało, bo było widać.
Olimp to nie. Wezmę, wezmę streka tu.
O, ho, ho, ho.
Tu też jaki twardy, tu za glinę. Nie będę gliny jadł.
Ja, jak wybrzydza.
O! Multipack
Tego, co ja chciałem zjeść. Kurwa!
Wiem co dobre.
O! To tak bidnie wygląda.
Hmm.
Jesteś,
Tak samo bidnie smakuje.
jesteś aktywną dziewczyną, powinnaś móc zje zjeść więcej. I co się dzieje?
Ale dzisiaj tylko odpoczywam, więc...
Skąd to zwątpienie? To, że raz czy dwa ci nie wyszło. I gdzie kasza jaglana? Zobacz tylko, jakie ma zęby. Jak żyletki. Jak się tylko obróci. Tylko musisz przestać grzebać w tych wszystkich saszetkach. Chodzą jak Rumuny. No. A to Michał wszystko rozjebał na lody. <laughs> Jest. Natalia! Uśmiechnij się.
Ej, to kurwa nie jest śmieszne.
Czego oni szukają? Gamonie.
Szukasz tych pieniędzy?
Dobra, teraz jesteśmy w jakimś centrum handlowym. E, ponieważ nie dlatego, żeby sobie pojeść, e, tylko dlatego, że muszę wam coś powiedzieć w tajemnicy. Natalia zapomniała majtek. Jesteśmy w poszukiwaniu majtek bezszwowych. E, po to, żeby mogła jutro swobodnie wyjść na scenę, żeby e, miała majtki, ale nie było ich widać. Taka kobieca logika.
Co? Nie, nie wiem, baterię jeszcze
Wchodzimy?
Nakręć.
mam.
Czekaj chwilę.
Jak, dostałeś be, bezszwowe majtki?
Tak, zostałam bez szwóweczek na majtki, nie było emki, więc wzięłam eskę. Mam nadzieję, że będą okej.
Czy dzisiaj prezentacja?
A jaki, jaka cena?
Nie pytaj.
A serio?
trzydzieści złotych.
No to nie tak źle.
E.
Za jedne majtki? No błagam.
Ale jakie?
Bym miała kurwa piętnaście par.
Bezszwowe.
No to dobrze, że widziałaś. Bo, bo ja wyglądałem pięknie.
Tak? Właśnie mnie tutaj Michał nagrywa. To chcesz, to pozdrów wszystkich. Pozdrów widzów wszystkich.
Pozdrawiam, buziaczki wszystkim przesyłam. Jestem pełna podziwu, wyglądałeś przepięknie.
Ale teraz mówisz do widzów, a nie do mnie.
Y, Do widzów, y, no to Michał Roch wyglądał przepięknie. Y, Pięknie się prezentował, sylwetkę miał najpiękniejszą niż ze wszystkich do tej pory.
Tak, i to była moja mamusia i ona wie, co mówi. Ona zawsze mówi dobrze.
Mamy godzinę którąś. Jesteśmy po zawodach.
osiemnasta dokładnie.
osiemnasta.
Nie wiem, który już to mój posiłek, że tak powiem.
Może trzeba opowiedzieć historię z kluczykami.
Nie, nie trzeba.
E, nie trzeba.
Jak to państwo Roch zgubili kluczyki, ale się znalazły, dzięki Bogu.
Nie, nie, nie zgubiliśmy, zostawiliśmy w bagażniku.
Zostawiliśmy w bagażniku bezpieczne, zamknięte.
No, tak to jest. Pamiętajcie, jeżeli para się szykuje razem do zawodów, to jest to bardzo ryzykowne, naprawdę.
<laughs> Można stracić auto.
Można stracić nawet samochód. Nie.
Byliśmy w Biedronce, byliśmy w jakimś innym supermarkecie, kupiliśmy majtki bezszwowe.
Tak.
Zajebisty dzień.
Oczywiście kalorii z majtek nie liczymy.
Nie?
No co, no szczerze mówiąc tutaj zapewne pod koniec, bo dzisiaj jest sobota, tak jeszcze. Nie wiem, jak wyjdzie z, z montowaniem tego vloga, czy to będą trzy części, czy to będzie jedna część. Podejrzewam, że to będą trzy części, żebyście mogli zobaczyć troszkę więcej. Natomiast może nie dzisiaj, bo jeszcze będę jadł, ale pod koniec jutrzejszego dnia, czyli właściwie pod koniec vloga, zrobię takie dwie tabelki, co jedliśmy od, w sumie od piątku. Czy może ja od piątku, Natalia po zawodach, bo Natalia, że tak powiem, ładuje się e, czysto e, żelkami przed zawodami tylko. Także zobaczymy, co Natalia będzie jadła po, czy będzie miała w ogóle jakąś ochotę na jakieś cheat meale, czy coś takiego. E, z tego, co pamiętam, to mogę wam powiedzieć, że na razie już zjadłem tak jakieś tam batony proteinowe e, na scenie. Przed chwilką z Biedronki, jak wychodziliśmy, to... Nie, jaki to był market? Jeszcze byliśmy w jakimś innym markecie.
Nie wiem właśnie, bo...
E, zjadłem lody Oreo z masłem orzechowym.
Leclerc.
Wypiłem jednego Miller Milka, jeszcze czeka na mnie drugi. Eee, co jeszcze? Dużo tego było.
Mhm.
Nie pamiętam, musiałem, przeanalizuję, zrobię tabelkę i tak dalej. No a teraz jem jakiegoś Beef Classic z McDonalda e, z frytkami, zestaw powiększony. Tam jest jakaś kola z cukrem, gdzieś jest. Gdzieś, o, tu jest.
Znajdziemy.
<laughs> A tutaj co? Co ja kupiłem na kolejne dni? No tak jak mówiłem, drugi Miller Milk. Moje ulubione mleczko smakowe, jest po prostu rewelacyjne. To są bułki akurat Michała, ale też możemy pokazać, co tu kupił, bo na pewno skosztuje. Krem Wedel, biała czekolada.
Bo on się cały czas ładuje.
Tak.
Od dwudziestu czterech lat.
Tutaj kupiłem sobie, bo za mną chodzi już od naprawdę długiego czasu, pięć bułek śniadaniowych z Biedronki. Masło.
Szynka, ser żółty i ketchup z McDonalda. Był w Biedronce. E, jutro na śniadanie kupiłem sobie Cini Minis z mlekiem. E, tu jest Mirinda. E, tam jest szynka, ser. No.
Chrupki, chrupki z mlekiem to normalnie moje.
I nie pamiętam, było tego trochę. No na pewno opierdzieliłem prawie całą e, blachę tiramisu. E, całą dużą pizzę, którą wczoraj zamówiłem.
I dzisiaj będzie druga.
E, no, no zobaczymy, no. Podliczymy wszystko jutro i zobaczymy, ile kalorii e, wchłonąłem od piątku do niedzieli. Czyli powiedzmy taki długi weekend.
I ile przy tym schudłem.
Ile przy tym schudłem, bo to jest naprawdę mega śmieszne, ale wczoraj na weryfikacjach ważyłem osiemdziesiąt dziewięć i pół, e, tak jak już pewnie wcześniej wspominałem we vlogu, e, co daje dwa kilo mniej niż na Mistrzostwach Śląska trzy tygodnie, dwa tygodnie temu. A teraz po tym wpierdzielaniu jeszcze i piciu, e, przed wyjściem zważyliśmy się na wadze i ważę osiemdziesiąt dziewięć, czyli pół kilo schudłem.
Tadam!
A Bebzon wisi.
To Bebzon wisi. Tak jest. I model teraz Calvin Klein, tylko że mam niestety jest startowe, bym się chciał, nie było gdzie, nawet się umyć.
Musisz zamówić startowe z Kelvina.
Właśnie, żeby nie obrudzić, bo nam kaucja przepadnie. Dobra, idę jeść. Starczy.
Co za chwilę będziemy robić w ogóle?
Mm.
Ja idę spać? To na pewno.
No, wydaje mi się, że ona się troszkę prześpi.
Później.
Jak wstanie, żeby, o, o, no, musi odpocząć. O Jezus, czekajcie. Skurcz mnie złapał.
Albo kapek.
Oj. Ale to, to nie bronzer.
Kaucja odda.
Dobra.
No, prześpi się.
E, prześpi się. Mm, potem będziemy ją malować. Nie wiem, czy tam jeszcze ma jakieś ulepszenia do swojego kostiumu, będzie robić jeszcze.
Pierwsza warstwa, czy tu od razu lecimy?
E, i, i zobaczymy, czy, czy druga.
Nie, pierwsza warstwa. Rano spłukamy się i druga.
Mhm.
Patrząc po światło,
Ale patrząc na to światło, jakie było dzisiaj na scenie, to będzie jeszcze jedna. Będą dwie warstwy. E, podkładu oczywiście.
W ogóle chyba tam na scenie było bardzo gorąco, bo wszyscy się lali. Po prostu.
Mhm.
bardzo dużo widzów było. To też
Masakra była
No to było.
powodowało.
właśnie, kiedy staliśmy, e, musieliśmy trzymać tę pozycję line-up. E, sędziowie prosili poszczególne numerki, żeby... E, ale bardzo fajna w ogóle inicjatywa, e, że nie trenerzy, tylko sędziowie po prostu przecierali mm, zawodników, poprawiali ich, wycierali, mm, żeby ten bronzer tak nie spływał, nie? Bo to też, no powiedzmy, przeszkadza w ocenianiu, bo jeżeli tego bronzera, te, tego, mm, tego, tych ściek, zacieków jest dużo, no to to jednak psuje ten efekt, psuje tą, tą definicję.
Mhm.
No ale generalnie i z formy, i przede wszystkim z malowania jestem bardzo zadowolony, bo ja akurat w ogóle nie, nie ściekałem. To też znaczy, że miałem mało wody, bo zazwyczaj jak się ma nadmiar wody, to właśnie wtedy się człowiek poci. No i wtedy się zacieki robią, no.
Także ja byłem przygotowany bardzo fajnie. No i tak pewnie, pewnie wcześniej wspominałem z formy, jestem mega zadowolony. Szymon zresztą także. Mm, już zdążyłem z nim porozmawiać, co robimy później. No i raczej nie będziemy się szykować na jesień, tylko damy, że tak powiem, tym mięśniom trochę czasu, żeby się rozbudowały kolejne tam powiedzmy trzy cztery kilo, jak się uda, no bo wiadomo, że co roku to jest jednak troszkę ciężej przychodzi. No ale zobaczymy.
Michał, zeszło coś?
Wyszło coś.
Zeszło. Weszło, Dobrze jest.
Dobrze jest.
Petarda.
Napinać czy nie?
Napnij.
Napinać. Jak dla mnie napiąć.
Napnij. E, no teraz możesz spokojnie, bo no powiem ci, że miesiąc temu to jeszcze nie było tak dobrze, jak, jak napinałaś.
Kluska byłaś.
Miesiąc temu powiem ci, że jak napinała, to gorzej wyglądało.
Tak?
No.
Czyli tak.
E, a puść?
Mm.
Nie, napinać, zdecydowanie. Kur... Jak miesiąc temu ci mówiłem, żeby nie napinać, tak teraz.
A może jeszcze zobaczysz w obcasach, czy nie ma sensu?
E, w obcasach będzie jeszcze lepiej, jakbyś na palcach stała.
No.
Yy, I też napinała?
Tak.
Okay. I przód też napinać normalnie?
E, tak, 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 tak.
Będę tak.
Zobaczysz dopiero przez tą noc jeszcze ten. E, brałaś tym, tym, brałaś...
No, widać brzuch fajnie.
E,
No, Michał najwyżej ci wytnie.
Cycki?
Wstawić tam coś innego.
Co, masz gino?
Smerfa albo coś.
Ja po prostu muszę zapamiętać, że nie mogę tej ręki cały czas trzymać przy przejściach.
Gdzie ją chciałeś trzymać?
Ja zawsze tu trzymam, wiesz?
A.
Żeby, nie wiem, jakoś tak, jak się chcę, wiesz o co chodzi, że trzymam tą rękę i to tak koślawo i sztywnie wygląda.
Żeby robić najszersze grzbietu. No.
Dlatego tak samo robię
Ale którą mówisz, że zewnętrzną czy wewnętrzną?
tą na biodrze.
No.
Że nie mogę trzymać, bo jak...
Czyli tą... Ale jak trzymać? Na biodrze cały czas?
No.
No to nie, to tak, musisz zmienić tak, teraz to zrobiłaś. Ale patrz, patrz, patrz jak dyga.
No.
A się rozkręciła.
No, ja zawsze tak
Usłyszała, że ma lepszy tyłek, to jest pewniejsza teraz.
Nie no. Ten ze bum bum bam, yeah!
Oje. Nie, nie.
Batonika? Bo pomyliłem torebkę, reklamówkę.
Chyba zauważyła żelki czy coś. I już, już jej odbiło.
Idziemy Malować. Uwaga, wchodzimy.
Nie mam cycków.
Nie założyła cycków, musimy poczekać.
O nie.
Nie mam
To przyklejaj szybko. <laughs>
Co dwóch narzeczonych, no.
Dwóch narzeczonych. Pani musimy w, w ogóle tam powiedzieć, żeby oglądała.
Ale ja mam... Ale ja mam na pewno ci te majtki ubrudzić?
No życie.
Szalona.
Ładne były, no ale za dwa zeta, więc nie poświęcę.
No, o, ostatecznie to nie czterdzieści, tak?
Właśnie.
Jak za bezszwowe.
To zaczynam od pleców, czy od czego?
No może od pleców, od czegoś być.
Bicepsy przod tyłem.
Już. Już. Ale patrz, jak się ten rozszerzyła.
No.
To... O!
Jaki koniak?
Kurwa, no nie. Przepraszam, nie przeklinamy.
No nie, nie, nie.
Dobra.
Dobra, żartowałam. Smaruj.
Nie ta kategoria.
Smaruj dżemorem.
Dobra. Dobra, chodźmy stąd. No, ale... U mnie też tego prawie nie było widać?
No.
Tak, bo to jest tak chujowe światło.
Aha.
Yy, beznadziejnie znaczy.
Tak.
Ale nie, bo powiem ci, że jak rano wstałem, to ja byłem naprawdę ciemny. To przez noc to to strasznie...
Ciemniej, no.
Tak, ciemnieje, no.
Ty dzisiaj też będziesz spała z nogami u góry?
Zobaczę.
Nie, damy jej coś, bo no, ten pod nogi, bo dlatego, że jak spałem na tej ziemi, to powiem ci, że strasznie te prostowniki mnie bolały po czterech godzinach.
Mhm. Bo chyba wyginałeś, no nie? Tak jakbyś...
Znaczy starałem się właśnie nie, nie? Ale tak, chodzi mi o takie twarde podłoże, że wiesz, że no jak też nie masz, że tak powiem, <laughs> dużego poziomu tkanki tłuszczowej, no to to jednak y, strasznie twardo, nie?
Aha. No wiem. Czaję.
Keep pumping it up, pump it, pump it. Pump, pump it up, pump it. Keep pumping it up, pump it, pump it. Pump, pump it up, pump it. Keep pumping it up.
Patrzcie. Mamy wałki. Tych w ogóle nie wiem, jak się zakłada. W ogóle nic, kompletnie. Tu.
Jaki ten materiał będzie lepiej, bardziej wartościowy niż Sixpack T V uczy.
No.
Tu mamy wałki.
Ile wy się tu rzeczy nauczycie,
Papiloty tak zwane. I takie będę miała włosy.
to macie dwa piloty. Jeden do telewizora.
One tak będą wyglądać. Włosy.
Mhm.
O ile uda mi się to oczywiście <laughs> założyć, bo to też jest.
Oczywiście, że się uda. Za którymś razem.
Oglądałam taką dziewczynę na YouTube, która pokazywała, jak to się zakłada. Tu macie taki sprzęt do tego. Czekajcie, bo chciałam dwie te same. Bo to dwie osoby mogą robić, wiecie.
To Michał ci pomoże.
No, już go widzę, jak mi zakłada.
Tak, a potem będzie na mnie, że ale mi zrobiłeś włosy, przez, przez włosy,
Kogoś, kogoś musi być wina.
O, widzicie?
przez włosy mam czwarte miejsce.
Zakładacie to. To wkładacie tu. Do dziurki.
Ja pierdzielę, najpierw lewatywa, potem wkładamy do dziurki. Wczoraj były robienie loda.
No, zahaczacie o włosa, wciągacie.
A to nie mieliśmy pierwsze tymi takimi dużymi?
Co to jest?
Cicho, bo na razie chcę im to tak na szybko pokazać.
Właśnie ja też nie rozumiem, jak to działa. Co ty wyprawiasz?
No i chuj, no. <laughs>
Ciągnij!
Ciągnij.
Ciągnij, Malina!
Nie.
Ej, ej, naprawdę.
Nie, czekaj, musimy
Ludzie, ludzie z dużym I Q, wiesz, ludzie z dużym I Q przeklinają, nie? A ona to przesadza już.
Musimy, musimy to zrobić jeszcze, bo coś nam nie wyszło.
Klaps. Podejście drugie. Podejście trzecie. Pode... Puuu, no i co ja chciałem z tą zrobić?
Ciągnij! Z całej siły!
Nie, wyciągnij to po prostu. O. No. Dobra. <laughs> Jeszcze raz.
Jak anakonda, nie? Pierwsza skóra.
Czekajcie, najpierw...
Zaczyna się interesująco.
Czekaj, czekaj, zrobimy to jeszcze raz na mniejszy.
Cięcie. Podejście czterdzieste ósme.
Ten na pewno był zły rulon, czy jak się to tam nazywa? Jak się nazywa to różowe?
Nie wiem, podejście, podejście czterdzieste ósme.
Tak samo, tylko jest krótsze.
A, wałek.
Więc może krótsze ogarniemy.
Nie.
A papilot.
A, papi, no właśnie, papilot.
Zobaczcie, krótszy może lepiej nam pójdzie.
No, trzeba małymi krokami.
Ta dziewczyna mówiła, że prościej jest zrobić, ale mi się nie chce tego robić, bo to się długo robi. Zakręcić.
Chyba sobie idę bułeczki zrobić, bo po prostu. Chociaż jedno mam
Cio, to jest tak atrakcyjne i tak, kurde, znieważająco fajne i w ogóle, że...
Nie wiem co ona, nie wiem co ona do mnie mówi, ale mówi bardzo fajnie.
Wkładamy to tu.
No,
Michał, twoja mina mówi wszystko, kurwa, naprawdę.
no właśnie, takie.
No i chuj, no i znowu nie wyszło. <laughs> Czemu one tak się plątają?
Chujowe masz jakieś te włosy. A, dał rady!
Yeah! I tak będą wyglądać moje włosy! <laughs>
No to jeszcze powtórz to dwadzieścia razy i będzie gitara.
Czekaj, ta dziewczyna mówi całą noc.
A ile to ma tak być? O kurwa.
O!
Coś tu zrobiłem. Tak, tak?
I tutaj założymy ten, żeby podnieść od nasady włosy.
Aha.
O ile tak się to robi.
A ty chyba nie śpisz dzisiaj.
A kto powiedział, że mam spać?
No właśnie, się tak zastanawiam, jak będziesz z tym wszystkim czymś spała.
Dobra. Wystarczy.
Tak? Koniec y, lekcji na dziś?
O, widzicie? Już się pokręciły. No dobra, żartowałam.
Pozdrawia blogerka Natalia.
<laughs> Pozdrawiam ja, koniaczek. <laughs>
I znowu trzeba czochrać.
Ja was nauczę. Ja was nauczę.
Ja znowu chociaż sama nie umiem.
Ja wam wszystkiego pokażę wam.
Co za podjadanie? Tam nie wiem, czy to było w diecie.
Coś, co chodziło za mną od dawna, czyli tak jak mówiłem, trzy bułeczki z grubo, grubą warstwą masła, serem żółtym, szyneczką i keczupem.
Z McDonalda.
A tutaj zostawiłem jeszcze kanapeczkę, żeby sobie posmarować tym, tym orzechowym na spróbowanie.
Z masłem i masłem orzechowym?
No, stary. A wiesz, jaki, wiecie jaki genialny, na pewno wiecie, bo próbowaliście. Jakie genialne jest pieczywo z masłem i nutellą. Ja pierdzielę.
Ja nie jadłem nigdy takich miksów.
Rewelacja. Spróbuj. Pycha.
Koniecznie. Ile to bułeczek? Trzy bułeczki?
Trzy. Znaczy jeszcze mam tam dwie, ale na śniadanie. Na śniadanie mam cini minis, też coś co dochodziło.
No, wiesz, już...
Ale patrzcie, jak to nabija.
Jeszcze...
Cały czas tylko przyjechaliśmy, a ja siedzę i jem. Lekki trening, malowanie Natalii, nie? Już nabiło jak. Także jutro zapraszam, znaczy już, już pewnie dawno po tym, po Kielcach to oglądacie.
Już tak. Jutro, czyli tam kilka dni temu.
No ale tak czy inaczej, to może dziękuję wszystkim, e, którzy podchodzili, pogadali, porobili sobie zdjęcia, bo naprawdę bardzo miły, e, bardzo miło na duszy e, usłyszeć od w ogóle tak kiedyś wspominałem od osób, e, z którymi się do tej pory miało kontakt przez internet albo w ogóle się ich nie, e, nie znało, e, usłyszeć miłe słowa, to jest naprawdę e, bardzo podbudowywuje. Zwłaszcza, że tak jak mówię, no nie udało się dostać do finałowej piętnastki, ale będę robił wszystko, żeby za rok powalczyć. Także dzięki bardzo. Idziemy dalej.
Smaczne.
Ładujemy się przed jutrem. Trzeba dobrze na zdjęciach wypaść.